Siemano drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak sterować w grze Worms World Party na P S cztery, w którą to grę można też zagrać na P S pięć, pobierając ją ze sklepu P S Store. Tutaj mamy wybór języków. Na PlayStation jest również gra Worms Armageddon z PlayStation jeden, tak jak ta też jest z Playaka jeden, ale osobiście ta mi się bardziej podoba. Już za rok ta gra będzie miała dwadzieścia pięć lat. Tu mamy menu główne, jak damy do góry krzyżyk na napis, to zobaczymy sobie napisy końcowe. Tutaj mamy tryb dla jednego gracza, szybka gra przeciwko komputerowi, trening, misje. Tu są misje na czas, a tutaj deathmatch. Jak wyjdziemy na dół, to możemy sobie zmienić opcje. Przede wszystkim stworzyć sobie własne drużyny. Dajemy tutaj na górę krzyżyk. Tutaj możemy sobie nazwę drużyny wylosować albo dać w lewo krzyżyk i sobie ją jakoś nazwać. Jest to stara gra, więc gałka tu nie działa. Chodzimy wszędzie strzałkami. Tutaj każdego robaczka też możemy wylosować, jak ma się nazywać, lub dajemy na nim krzyżyk i możemy go sobie nazwać. Tutaj wybieramy sobie ulubioną planszę naszej drużyny. Tutaj dajemy, czy to ma być człowiek, tak jak tutaj, czy który poziom komputera ta drużyna ma być. Krzyżykiem zmieniamy. Tu wybieramy ulubioną super broń drużyny, tutaj jaki ma być grób, tutaj drużynę można usunąć, a tu można też do każdej drużyny wybrać bronie, jakie dana drużyna może mieć. Na przykład jeśli grasz z dzieckiem, to możesz wybrać, że twoje dziecko ma więcej lepszych broni niż ty. W tej grze wszędzie wychodzi się trójkątem, czyli trójkąt. Ja tej drużyny i tak nie mogę zapisać, bo tutaj mam już na fulla dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, piętnaście drużyn można tu sobie zrobić. Jeśli wejdziemy na jakieś, na jakąś drużynę, to tutaj możemy dodatkowo zmienić opcję tej drużyny lub zobaczyć jej statystyki. Dodatkowo tutaj mamy opis kontrolera. Co możemy robić? Krzyżyk strzelamy, jak trzymamy krzyżyk, to dalej pocisk leci, trójkąt skaczemy, dwa razy kółko to skaczemy do tyłu. Trzymając kwadrat i lewą gałkę możemy przewijać mapę. To są najważniejsze klawisze. Tu wybieramy ustawienia dźwięku.
A tutaj można zapisać lub wczytać grę. Cokolwiek robimy tutaj i, i na przykład tworzymy drużynę, tutaj nie ma automatycznego zapisu. No, takie rzeczy nie istniały za praktycznie Playaka jedynki, dlatego jeśli coś robicie i chcecie, żeby to było zapisane, to musimy tutaj dać zapis. Tutaj wybieramy sobie język. No i przechodzimy do głównego dania dnia, czyli walki przeciwko sobie. Ale też można tutaj sobie ustawić, że jeśli nie chcemy grać ze znajomym przeciwko sobie, to możemy dać tutaj sobie jakąś misję. Tutaj sobie wybieramy drużynę, którą jakąś tam sobie stworzyliśmy. Trójkąt wychodzimy, krzyżyk i kwadratem wybieramy kolor. Kółko, jeśli mamy plusa, to mamy dwadzieścia pięć życia więcej, każdy z naszych robaczków ma. Minus, każdy z naszych robaczków ma dwadzieścia pięć życia mniej. Lewo, prawo wybieramy, ile ma być robaczków w drużynie. Tutaj po prawej możemy wybrać, jak ma wyglądać nasza plansza, na której będziemy grać, albo mam, możemy już sobie wziąć plansze, które są już wcześniej stworzone, na przykład owoce, ryby, samochody, lub na dole wybieramy generator i on tworzy nam planszę. Tu możemy wybrać, z czego ma być ta plansza złożona, ile ma być jakichś tam większych przeszkód i tutaj drzewa, jakieś tam małe takie elementy, ile ma ich się pojawić. Lub oczywiście wybieramy tutaj sobie planszę stąd. Tu po prawej mamy wybór broni, jakimi będziemy chcieli grać, ale możemy też stworzyć własną grę. Custom Game, krzyżyk. I tu wybieramy, jakie bronie, ile ma ich być i co ile tur mają się pojawić. Jak damy ammo krzyżyk, to wybieramy, ile broni maksymalnie z danego rodzaju możemy mieć przy sobie. Delay. Po ilu turach dana broń ma nam się pojawić. Jeśli mamy ustawione zero, to ta broń już będzie od początku gry. Tutaj od razu widzicie moje ustawienia i ja ze znajomymi gram na tych moich właśnie ustawieniach. Kolejny etap to ile broni może się pojawić w paczkach, znaczy jak często dana broń może w paczce się pojawić. I ostatnie, siła rażenia danej broni.
Tutaj mamy, czy super bronie mają być w grze włączone, czy nie. Czy specjalne bronie na początku gry mają być włączone, czy nie. Tutaj czy po każdej rundzie amunicja ma nam się odnawiać. Tutaj ile jest czasu w sekundach na ucieczkę, gdy rzucimy jakąś broń. Tutaj gdy się skończy czas y, całej misji, to co ma się zrobić. No ja mam ustawione, że woda się podnosi, a tutaj jak szybko woda może się podnosić. Ja mam ustawiony poziom pierwszy. Tu na dole po lewej wybieramy, ile sekund będzie trwała nasza jedna runda. Ja sobie zawsze ustawiam dziewięćdziesiąt. Ile minut będzie trwała cała rozgrywka, ile życia będzie miał każdy robaczek każdej drużyny. No jeśli damy oczywiście dwieście, to tam gdzie jest plusy na górze, to wszyscy będą mieć tak naprawdę dwieście dwadzieścia pięć życia, minusy sto siedemdziesiąt pięć, a ci bez plusa i minusa będą mieć żyć dwieście. Puchar oznacza, do ilu zwycięstw gramy. Kto wygra tyle razy, wtedy można dopiero zmienić mapę, czyli gramy na przykład ciągle na jednej mapie, aby jedna drużyna wygrała dwa razy, czy trzy, czy pięć, albo dajemy jeden i po prostu po każdej rozgrywce zmieniamy sobie potem mapę. Oczywiście tutaj w ustawieniach, tutaj po prawej na samej górze. Tu wybieramy, czy możemy sobie zmieniać robaczka, czy gramy tylko tym samym robaczkiem. A tutaj wybieramy, czy wybieramy na początku gry, gdzie robaczek ma się pojawić, czy on jest automatycznie dany. To, co teraz widzicie, to są moje ustawienia gry. A tutaj wybieramy sobie krzyżykiem lub kwadratem specjalne ustawienia każdej rozgrywki. Ja sobie zawsze daję, że apteczki mają więcej życia, więcej paczek się pojawia i wszystkie zwierzęta mają większą siłę rażenia. Tu po prawej dajemy krzyżyk i mamy ładowanie gry i już można grać. Gra zawsze losuje, która drużyna zaczyna. Tak jak widzicie, kolory mamy ustawione, życie mamy ustawione, mija dziewięćdziesiąt sekund, bo tak mamy ustawione. Lewo, prawo chodzimy, góra, dół celujemy oczywiście strzałkami. W sumie z tego co widzę gałkami też można lewą gałką, ale strzałkami jest to bardziej y, lepsze. Prawy panel dotykowy to możemy wyjść z gry. Lewy panel dotykowy wybieramy sobie bronie. Bronie zakratkowane się dopiero pojawią, a te niezakratkowane już możemy użyć. Góra, dół celujemy, krzyżyk naciskamy, to strzelamy. Jeśli przytrzymamy dłużej krzyżyk, to na przykład pociski dalej lecą. Zależy oczywiście, jaką broń używamy. Niestety tutaj nie ma żadnej y, takiej wzmianki, która broń jak działa. Po prawej na dole jest taka strzałka, to czerwona to oznacza wiatr. Niektóre bronie są podatne na wiatr. Jeśli strzelimy tam, gdzie wiatr wieje, to broń dalej poleci. Trzymając kwadrat możemy sobie mapę przesuwać. Tutaj piszę na górze każdy jak się nazywa, ile ma życia. R jeden można to sobie zmienić. Trójkąt skaczemy do przodu. Dwa razy kółko do tyłu, jeśli chcemy wyżej skoczyć. Jeśli weźmiemy paczkę, od razu mamy w paczce broń. I lewy panel dotykowy możemy sobie zobaczyć, czy dostaliśmy bronię, które już mieliśmy. Na dole po prawej pisze, że na przykład mamy obecnie dziewięć bazuk, dziewięć razy można ją użyć. Jak wpadniemy do wody, robaczek ginie. Oczywiście trzeba wygrać, żeby wszystkie robaczki zginęły, albo wrzucić je do wody, albo je po prostu wystrzelać. Gracz, który przeżyje jako ostatni, wygrywa grę. Trzeba uważać na te lampiony, bo jak w nie się strzeli, to one wybuchają. Jak się wejdzie na miny, mina może wybuchnąć lub może się anulować. Paczki, jak widzicie, też wybuchają, mają większą siłę rażenia, także trzeba kombinować, czy paczkę wziąć, czy jednak coś zrobić, żeby w nią strzelić i dać <laughs> innym robaczkom po prostu większą siłę rażenia, aby zabrać im więcej życia. No i to tyle, jeśli chodzi o tą grę. Tu na przykład mamy bazukę, więc musimy przytrzymać krzyżyk im dalej, żeby po prostu pocisk dalej poleciał. Jak widzicie, on był podatny na wiatr i poleciał w lewą stronę z większą siłą, bo z większą siłą w lewą stronę wieje wiatr. Także każdą broń musicie sami sobie przeanalizować, zobaczyć i będziecie wiedzieć, jak one działają. Życzę Wam miłej zabawy przy Worms World Party. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Cześć.
PlayStation.